No i dzień dobry kochani, już w następnym vlogu. Ja to mam zawsze taką satysfakcję, jak wrócę dopiero co z lumpów. Eee, właśnie byłam przed chwilą i w sumie przypadkowo, znowu przypadkowo, tak? I mam piękne zdobycze, byłam właściwie w takim lumpeksie, który jest bardzo rzadko odwiedzany w Złotowie. Chodzi tam bardzo mało ludzi, dzisiaj był ostatni dzień, dwadzieścia złotych za kilogram, więc już Wam pokazuję, co mam. Oczywiście pokażę Wam tylko tak po części, wszystko będzie w, w osobnym odcinku, w którym dokładnie wszystko opiszę, ale tak mniej więcej tylko zobaczcie, kardigan beżowy, bluzeczka taka z ładnym kołnierzykiem, a tutaj akurat ramoneska dla mojej córki, której nie będę pewnie pokazywać yy, na odcinku, więc, te, więc teraz Wam mogę pokazać. Ona jest chyba z Skubusa sto trzydzieści cztery. Mm, może być dla niej trochę oversize'owa jeszcze, ale myślę, że będzie ok, będzie z niej zadowolona, bo w końcu będzie wyglądać jak mamusia. <laughs> Mam e, taką satynową bluzkę z pięknym tyłem, niestety przy, e, przymierzalni troszkę mi się rozpruła, więc muszę ją zszyć. Mam tutaj piękną taką bluzkę, ale nie pokazuję, bo ona jest najpiękniejsza, więc to też już będzie na później. E, I z takich w sumie rzeczy, mm, którą kupiłam nową dzisiaj, to są właśnie te spodenki z Sinsaya. Zobaczcie na tą cenę najpierw. trzydzieści pięć złotych i mamy tutaj wiskozę, len, yy, troszkę poliestru i troszkę elastanu, więc naprawdę bardzo mi się podoba ten skład i w dotyku naprawdę są fajne. Fajnie wykonane. Jestem tylko ciekawa, jakie one będą po, yy, po praniu. Wzięłam L-kę, po, po M K, którą przeważnie noszę. Była bardzo malusia, a S K to po prostu jak X X X S <laughs> wyglądała, więc bardzo zaniżone rozmiary. No i właśnie byłam w Sinsay, ponieważ musiałam odebrać paczkę, którą zamówiłam też na osobny odcinek już. E, I mam, i mam tu paczkę z Sinsaya. E, szczerze mówiąc, nigdy tam niczego nie kupowałam, prócz rzeczy do domu. Ewentualnie kupiłam w, w tamtym roku na święta nam piżamy takie świąteczne e, i to tyle. Nigdy tam wcześniej nie kupowałam, ponieważ bałam się tego składu, a może Wam się pokażę. Bałam się zawsze właśnie składów Sinsay. E, sobie tak kojarzyłam, że to taka Made in China, taka naprawdę Made in China, bardzo wielka, e, gdzie właściwie wszystko się rozpruwa i po jednym praniu wszystko jest do wyrzucenia. E, Przetestuję te spodenki, zobaczę, czy one będą ok. Ceny bardzo niskie, a w szczególności na wyprzedażach to naprawdę tutaj zapłaciłam za tą całą paczkę dwieście pięćdziesiąt złotych. Mam chyba siedem ubrań, z tego co pamiętam. Więc jestem mile zaskoczona. Zobaczymy, jak te ubrania będą wyglądać po praniu. Yy...
Jestem ciekawa, ale chyba jest to polska marka, tak mi się wydaje. Yy, więc jestem ciekawa, gdzie one w ogóle są produkowane, te rzeczy. Muszę dokładnie sprawdzić, ponieważ no tak jak na Shein na przykład, no to wiadomo, że jest wyzysk bardzo duży na, na ludziach, którzy to tworzą, gdzieś tam w Indiach na przykład, czy, czy właśnie w Chinach, więc tutaj mi się już nie uśmiecha, żeby tam, yy, żeby, żeby właśnie tam kupować i nakręcać dalej właśnie yy, tą sprzedaż im. Więc jestem ciekawa, co jest w Sinsay. Yy, no i tyle. Więc zaczynamy tego vloga. Oczywiście był początek bardzo długi, a niedługo zbliża się już wieczór, więc zmyję dla Was makijaż i zrobimy sobie może takie domowe spa, może jakaś herbatka pyszna, miętowa, meli-, może melisa. Zobaczymy, co będziemy dalej robić. E, mi bardzo brakuje właśnie takich momentów tylko dla siebie, więc bardzo czekam na ten wieczór. Mam nadzieję, że chociaż te dwadzieścia minut pobędziemy razem i, i sobie po prostu pogadamy przy nakładaniu maseczki. No i mam teraz czas dla siebie. Zobaczymy, jak długo. Myślę, że chociaż z piętnaście minut, mam nadzieję, razem sobie tutaj pobędziemy. I za to, co teraz zrobię, powinniście już mi dać kciuka w górę e, oraz subskrypcję. Pamiętajcie, ponieważ duża dalsza część Was ogląda mnie bez subskrypcji. Oj, oj, nieładnie. E, zamknę sobie jeszcze okno, bo jest trochę za głośno. I pokażę Wam, co robię w sumie każdego dnia. A na końcu nałożymy sobie maseczkę z zielonej glinki, e, którą nakładam raz w tygodniu. Więc zaczniemy sobie od płynu micelarnego oczywiście. I od... gdzie ja to mam? Waciki. Waciki, płyn. I zmywamy najpierw oczy. Na oczach mam właściwie tylko yy, tusz do rzęs. Przykładam, bynajmniej staram się zawsze przykładać do oka. Nie ścierać tego jakoś bardzo mocno. I to samo robię z drugim okiem. Zmywanie makijażu tak publicznie to jest troszeczkę takie moje wyjście z mojej strefy komfortu, więc powinniście to docenić. W szczególności jeśli jakieś mam gorsze dni i może wychodzą jakieś zaskórniki bądź inne rzeczy niefajne, niepożądane na twarzy.
Swego czasu używałam taki balsam do zmywania twarzy, czy <laughs> twarzy, tak, do zmywania makijażu Bandi. Jest cudowny, naprawdę, ale mi się skończył, więc dzisiaj użyję tylko ten płyn micelarny na początek, który też daje radę, radę. Oczywiście wstawię Wam tutaj też ten, ten balsam, właściwie to jest mydełko Bandi, żebyście mogli sobie zobaczyć. Jest naprawdę cudowne dla każdego rodzaju skóry według mnie. Moja skóra jest, kiedyś była wrażliwa i sucha, natomiast teraz już po dwóch ciążach, no to zdecydowanie należy ona do skóry takiej mieszanej raczej. Pozmieniało mi się już troszkę. Zmyłam i teraz umyję sobie twarz y, takim normalizującym, normalizującym żelem oczyszczającym z Clochee. Y, bardzo fajny jest, naturalny, więc y, odwrócę się teraz do zlewu, do umywalki i to zrobię. Zawsze, gdy właśnie mam na sobie taki żel oczyszczający, to pozostawiam go na około minutkę, żeby on też mógł zadziałać, ponieważ no, to nam za dużo nic nie da, że my od razu myjemy i zmywamy tak jak mydłem myjemy sobie dłonie na przykład, tylko pozostawmy to do wchłonięcia takiego minimalnego chociaż. No i oczywiście ręczniczki takie używam jednorazowe właściwie, które zawsze piorę po użyciu. Pięknie na nich wszystko zostaje, jakieś resztki ewentualnego fluidu czy czegokolwiek. No i są higieniczne. Ten, o zobaczcie, jeszcze trochę zostało, widać trochę fluidu. Ten akurat jest z Juska, natomiast są też w Ikei i w różnych innych takich tego typu sklepach. Więc powiedzmy, że mam tą twarz już przygotowaną do glinki i teraz sobie rozrobię ją. I zielona glinka, słuchajcie, powstaje z, z erozji różnych skał, więc posiada naprawdę dużo, dużo, dużo cennych minerałów, między innymi chyba magnez, cynk, z tego co pamiętam. Może sobie tutaj mam ściągawkę, magnez, cynk, żelazo, wapno, selen, fosfor. Naprawdę jest tego dużo, jest to bogactwo cudownych witamin. I zielona glinka też jest polecana. Jestem taka, jestem była czerwona na tym, na tej kamerze, ale w rzeczywistości tak nie jest, nie wiem czemu. E, polecana jest w szczególności do cery takiej problematycznej, tłustej, która posiada jakiś tam trądzik albo nawet blizny. Moja cera akurat taka nie jest, już, już nie mam żadnego trądzika, żadnych takich rzeczy, natomiast i tak uwielbiam ją nakładać raz w tygodniu, ponieważ ładnie wygładza moją skórę i jest naprawdę taka promienna ta, ta skóra po użyciu właśnie tej glinki, ładnie oczyszczona, nie mam nadmiaru sebum właśnie tutaj w szczególności w tej okolicy T. Glinka, jaką posiadam, jest to glinka z Nacomi. Jest to proszek, co ciekawe, więc przeważnie zielone glinki właśnie są w proszkach i mój <laughs> sposób na rozrobienie tego używam właśnie takiego pojemniczka na jajko, więc wsypuję to do tego i patyczkiem do uszu sobie to rozprowadzam tutaj, mieszam, żeby miało taką lekką konsystencję i zacznę nakładać na, na oczyszczoną właśnie twarz. Hmm. Chyba jeszcze troszkę za mało mam proszku. Sobie to robimy za dużo, po prostu za dużo wody wlałam i jest troszeczkę konsystencja jednak zbyt rzadka. No dobra, teraz jest idealnie. O, tak powinno wyglądać, nie tak. Więc nakładamy. No i oczywiście yy, zawsze robię to palcami. Niektórzy robią to pędzlem na przykład. I ja dużo rzeczy kładę właśnie palcami, czy to właśnie jakaś kolorówka. No i generalnie mam też tak, że na pielęgnację jednak zwracam mocną uwagę. Nawet jeśli mam wydać więcej pieniędzy, to to robię. Bardzo mi na niej zawsze zależy. Uważam, że to jest podstawa. I nawet jeśli chcemy mieć jakiś fajny makijaż, no to podstawą jest dobra pielęgnacja właśnie skóry, żeby on się ładnie utrzymywał. Do tego wiadomo, jakieś parę razy, chociaż dwa razy do roku jakieś takie zabiegi na twarz, złuszczające chociażby naskórek. I na przykład kupując jakąś kolorówkę, to jak wiecie już, bo też coś tam pokazywałam Wam a propos właśnie kolorówki, no to raczej nie mam jakichś Chanel i innych tego typu rzeczy. Nie wydaję na to zbyt dużo pieniędzy. Natomiast na pielęgnację już, już bardziej zwracam uwagę. No, więc maseczka jest zrobiona, a teraz czekam dwadzieścia minut, żeby to ładnie tutaj się nam wszystko wchłonęło. Jeżeli będzie sucho, bo będzie sucho już za chwilę, pokażę Wam oczywiście też taki update, jak to wszystko wygląda po czasie.
I zobaczycie, że właśnie w tej strefie T yy, widać takie zaskórniki, że ta maseczka inaczej tutaj nam się zachowuje, gdzie mamy ten nadmiar sebum. Yy, więc to już pokazuje, że to działa. I oczywiście jak się robi suche, o już widać, gdzieś tutaj nawet na, na, na brodzie, to wtedy sobie hydrolatem to spryskuję. Jest akurat z Nature Queen hydrolat róża damasceńska. Yy, też jest bardzo fajny, bardzo Wam polecam. Fajna buteleczka szklana. Więc od razu sobie psiknę, żeby troszkę nawilżyć tą maseczkę. O, już czuję, że <laughs> ściąga mi twarz. Czyli bardzo dobrze. Przeważnie jak to robię, to idę sprzątać, ponieważ mam jakieś takie A D H D i odkąd mam dzieci, no to nie potrafię odpoczywać. Nawet jeśli mam okazję, to jednak zawsze coś robię, co nie jest dobre <laughs> dla mnie i ogólnie dla wszystkich mam. Dzisiaj postaram się odpocząć chociaż te dziesięć minut dla siebie. Więc yy, idę sobie zaparzyć herbatkę, yy, świeczuszkę odpalić i będę się delektować chwilą ciszy, póki dziecko śpi. <laughs> No dobra, maseczka już jest zmyta. Zobaczcie tylko na ten ręczniczek, który jest o właśnie taki po maseczce. Więc po to właśnie są one jednorazowe, od razu do pralki idzie. Yy, I powiem Wam tak, jest taka troszkę napięta skóra, ale czuję, że jest taka wyczyszczona aż do cna, że wszystko tutaj w tych gdzieś zagięciach, wszystko jest takie czyściutkie, nic nie jest tłuste, jest taka e, gładka, ale i też trochę sucha, bo ona, pamiętajcie, też trochę wysusza, jeżeli mamy mm, jakiś trądzik na przykład, więc to tutaj akurat jest plusem. No i teraz ją sobie nawilżę e, hydrolatem z róży. Ten, co wcześniej używałam. O. I teraz użyję, mam witaminę C z Garniera, natomiast mam ją od niedawna, więc za dużo o niej powiedzieć nie mogę. Ja mam niecały miesiąc ją, więc jakichś znaczących różnic na razie nie widzę niestety. Mam sporo przebarwień po ciążach, a w szczególności po ostatniej, kiedy chodziłam bardzo długo właśnie w ciąży.
Kiedy chodziłam długo latem w ciąży. Sorry za przejęzyczenie. I mam dużo przebarwień, o tutaj w tych miejscach. Yy, więc używałam kiedyś z Bandi witamina C i wydaje mi się, że była lepsza niż ten z Garniera. Jest trochę droższy, ale też nie jakoś sporo, więc myślę, że do niego wrócę. Natomiast chyba tam nie było trzydziestu mililitrów jak tutaj, więc a, no mimo wszystko i tak chyba bym wróciła do tego z Bandi. Więc sobie to tutaj ładnie wetrę do, do środka. No i tak wiadomo, trzeba robić idealne jakieś masaże twarzy i tak dalej, ale wiecie co, ja czasami mam to tak w biegu. Um, więc tyle ile mogę, to tyle zrobię. I normalnie, gdybym nie robiła maseczki, to bym teraz sobie położyła po prostu krem na noc. Um, Natomiast położę sobie po maseczce yy, następną maskę ujędrniająco-odżywiająca z kompleksem wygładzającym osiem procent, więc ona posiada w sobie również yy, niacynamid, więc również do niacynamid jest super właśnie do trądziku. Peptydy, witaminę E, więc naprawdę znowu mamy kompleks super witamin i ta twarz, naprawdę skóra jest taka mięciusia, odżywiona rano, gdy się budzimy, ponieważ jest to maska na noc. Mia Cosmetics oczywiście jestem bardzo zadowolona i zobaczcie, ile jeszcze tego mam, a używam to tak dwa razy w, gdzieś w tygodniu i mam ją od dwóch, trzech miesięcy? Dwóch. Więc naprawdę jest wydajna. Nie kładę też jakiejś bardzo dużo wa- dużej warstwy na twarz, ale tak wiecie, wystarczająco, żeby było. I co ciekawe, kiedy już ja to położę, to nie używam również już kremu pod oczy, ponieważ e, jest to napisane, że to już mm, tak jakby zastępuje y, ten krem czy serum pod oczy. Więc znowu sobie to tutaj wklepię w twarz, tą maskę. O, i już czuję, jak się nawilża. W ogóle po tej glince to jest takie... O, super. Moja skóra naprawdę dzisiaj ma same dobroci. Nic lepszego, a jeszcze do tego ta herbatka miętowa z melisą, cytrynką. To naprawdę się odżywię i od środka, i od zewnątrz. No, super. Teraz mogę iść tak spać.
Jeszcze do tego jakiś serial na dzisiaj też mi się szykuje. A propos seriali, to też możemy zrobić kiedyś jakiś fajny odcinek, ponieważ jestem trochę taką kinomaniaczką. W tej chwili e, oglądam Peaky Blinders, akurat zaczęłam pierwszy odcinek. E, podoba mi się. W ogóle lubię takie kryminalne też e, bardzo seriale, czy też filmy. W ogóle główny aktor, zapomniałam jak się nazywa. E, mega przystojny, <laughs> w szczególności właśnie w tym serialu, więc e, oglądam. Jestem ciekawa, jak to się dalej rozwinie. E, w szczególności jeżeli lubicie taką tematykę retro i taki okres gdzieś międzywojenny, wojenny. E, tutaj Anglia akurat jest, jest pokazana, to bardzo Wam polecam. Wcześniej oglądałam, co oglądałam? W ciągu dwóch dni to skończyłam e, Prawnik z Lincolna na Netflixie. Również fajny, wszystkie sezony obejrzałam już wcześniej, teraz był nowy, więc też go obejrzałam. E, też jest fajny, taki nowoczesny bardziej i również kryminalny. Natomiast wcześniej miałam zajawkę na Gotowe na wszystko, ponieważ nigdy ich nie oglądałam, a już jest bardzo stary naprawdę ten serial. E, odkąd właściwie ściągnęłam sobie Disneya, to, to właśnie te Gotowe na wszystko sobie obejrzałam, wszystkie sezony <laughs> na macierzyńskim zdołałam obejrzeć. E, więc naprawdę każda z tych bohaterek e, mm, po czasie z każdą z nich się zaczęłam utożsamiać. Naprawdę super serial i nie tylko w sumie dla kobiet, również kryminalne wątki właściwie cały czas, więc Wam polecam to obejrzeć, jeżeli jeszcze nie oglądałyście, oglądaliście. No i potem miałam właśnie taką zajawkę w ogóle na te bohaterki, więc Ewa Longoria właśnie, która tam gra Gabriela Solis, chyba, nie wiem, czy ona była reżyserką? Już nie pamiętam, napiszę na dole. Obejrzałam Pokojówki z Beverly Hills. E, właśnie ona, czy, czy w produkcji była, nie pamiętam. To też było fajne, o właśnie takich pokojówkach, ale też były oczywiście wątki kryminalne, typowo taki babski film, tak samo jak i Gotowy na wszystko. No i teraz a propos Seksu w Wielkim Mieście, a propos w ogóle tych wszystkich filmów, seriali e, właśnie babskich, no to teraz jest serial I tak po prostu na H B O, natomiast H B O nie mam, mam playera i muszę wykupić chyba tam, żeby to obejrzeć, więc na pewno jest na mojej następnej liście. Kto wie, czy już może, <laughs> może właśnie w ten weekend zacznę to oglądać, ponieważ uwielbiam w ogóle takie seriale kobiece, gdzieś o przyjaciółkach, ale żeby też były kryminalne rzeczy.
A w szczególności w ogóle tych aktorów uwielbiam. No, rozgadałam Wam się tutaj trochę o tych filmach. I dzień dobry już w następny dzień. Dzisiaj na osłodę dnia stwierdziłam, że może zrobicie razem ze mną sernik, który uwielbiam. Jak wiecie, uwielbiam, uwielbiam jeść. Więc taki sernik uwielbiam, a w szczególności właśnie w porze właśnie takiej poobiedniej. Do kawki w sam raz. No i jest to taki sernik tradycyjny z prawdziwego twarogu, który już od lat jest w mojej rodzinie. Więc pokażę Wam, co robię dokładnie. Gdzieś, gdzieś tutaj myślę, że wkleję Wam dokładny opis. Yy, ogólnie ten sernik jest z takiego starego przepisu ze starej yy, książki kucharskiej. Nigdzie go nie znajdziecie yy, w internecie. I zaczniemy właśnie teraz już robić ciasto pod spód, które trzeba będzie zapiec w piekarniku. Więc do tego będzie potrzebne nam masło. Ja masło sobie oczywiście rozpuściłam już w mikrofali, poszłam trochę na łatwiznę. Do tego dwieście gram mąki. Nie przesiewam, nic takiego, nie, nie bawię się w takie rzeczy. Dwa żółtka i jeszcze chyba cukier do tego i będziemy to ugniatać. A niedzielę dzisiaj zaczynamy z, z Barbie. Idziemy właśnie na, na Barbie do kina. Jestem ciekawa, jaki to będzie film. Z tego, co słyszałam, to naprawdę są bardzo dobre recenzje, więc yy, no, co chciałam powiedzieć.
Więc idę stwierdzić, czy tak jest. Jakby ci się chciało płakać, to mam chusteczki.
A nawet właśnie słyszałam, że jest on wzruszający, yy, więc naprawdę fajnie się zapowiada wszystko. Ryczeć chyba nie będę, ale może być fajne nawet przesłanie. Więc taka jest dzisiaj moja stylówka na Barbie. Zaraz ją zobaczycie dokładnie. Z akcentów różowych wzięłam tylko moją torebusię. No to co? Chodźcie z nami.
Tak, Barbie wywróciła świat do góry nogami. Po czym zrobiła to ponownie. Każda z tych kobiet to Barbie i Barbie to każda z tych kobiet.
No i już jesteśmy po, po seansie. I tak, jak wrażenia? Myślę, że film ma bardzo fajne przesłanie i na tym warto też, też tutaj się zatrzymać. I podoba mi się właśnie tutaj relacja pokazana matka-córka. Natomiast z takich minusów, no to myślę, że dużo też tutaj jest pokazane feminizmu i to tutaj widać w niektórych wątkach, ale też nie chcę spoilerować. I tak naprawdę nie jest ok, jak jest zbyt dużo wszędzie kobiet, ale też nie jest ok, kiedy jest zbyt dużo wszędzie mężczyzn. Należy to gdzieś tutaj wypośrodkować, bynajmniej takie jest moje zdanie. Sam film, myślę, że takie sześć na dziesięć, natomiast przesłanie, no to zdecydowanie już gdzieś osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć samo przesłanie. Więc jeżeli miałabym zabrać tam moją pięcioletnią córkę, to zdecydowanie nie. Są tam wątki takie seksistowskie trochę i nie na miejscu, jeżeli chodzi o młodsze dzieci. Starsze, no to mogą też przyjść, ale muszą mieć pewną też dojrzałość, żeby zrozumieć to przesłanie, ponieważ no tutaj trzeba być dojrzałym już emocjonalnie. W każdym razie polecam Wam pójść, zobaczyć i do następnego.